Wyobraźcie sobie taką sytuację w szkole w Polsce. Codziennie przed 8 rano, zanim wybije dzwonek albo wybije już ten dzwonek, wy nagle wszyscy w klasach wstajecie i jak jeden mąż <laughs> równy, jak żołnierze wręcz, z ręką na sercu ślubujecie wierność fladze polskiej. Tak właśnie wygląda to w Ameryce. Że co to mówią? O, gołąbki, gołąbki. Chodzi im o gołąbki nasze słynne, czyli zasłynęliśmy jedzeniem. Na pewno znają gołąbki i pierogi. <laughs> Nie da się ukryć, to zasłynęliśmy naprawdę tym jedzeniem chyba wszędzie na świecie. Tutaj uczy się te wszystkie dzieci właśnie od małego tej wierności, tej przynależności, która przeradza się w niesamowitą dumę. I Amerykanie, myślę, są bardzo dumnym narodem. Proszona, nie jest tak skupiona jak na przykład w Chicago. Zresztą niejednokrotnie mówi się na Chicago, że to mała Polska, ponieważ jest tam wszystko. Mój znajomy kiedyś nazwał to polski kotlet, <laughs> że nie mógłby opuścić Chicago, bo brakowałoby mu takiego polskiego kotleta.